Dzień doberek. <clears throat> Ciężka noc za mną, ale fajna. Co to znaczy? To znaczy, że włączyłam sobie Netflixa i o, obejrzałam tysiąc sześćset siedemdziesiąt. W końcu drugi sezon. Chciałam poczekać, aż a pierwszy boom minie na niego i dopiero e, zobaczyć. Pierwszy sezon był znacznie lepszy. Ten ma trochę takich dziwnych, niepotrzebnych, fantastycznych wstawek typu e, Bogdan <coughs> i jego opętanie. Niepotrzebne to jest do niczego. No i tak. Chciałam pochwalić te płatki. Bardzo fajnie zrobiły mi pod oczy. Nałożyłam na noc na oglądanie, zdjęłam, jak już zasypiałam. I widzę, że tutaj ta okolica w obrębie oka jest faktycznie taka całkiem spoko. Coś więcej i piać zachwytu będę mogła, jak nałożę makijaż, bo to wtedy najbardziej widać, jak ta okolica oka się ma. Nie myłam wczoraj włosów na noc, więc dzisiaj są jakie są. Załatwimy sprawę. Reanimowałam trochę kwiatka. Zrobiłam mu prowizoryczne odprowadzenie wody. Mocno podlałam. On dalej nie jest jeszcze w super zajebistej kondycji, ale wydaje mi się, że w znacznie lepszej niż był. Na razie boję się cokolwiek urywać, jeżeli chodzi o liście, żeby mu nie zaszkodzić. Zobaczymy, w którym to kierunku pójdzie. A mój mąż, najwspanialszy, najkochańszy, najbardziej wspierający, poprosił, abym zrobiła dzisiaj coś zdrowego, coś słodkiego, bo chce mu się słodkiego. No dobrze, może być kilka opcji, może być tiramisu, ale nie chce mi się go robić. Tiramisu tylko Kuba zje. Więc co? Chyba czas na sernik. Ja robię taki, wiecie, deserowy na krakersach lub na herbatnikach na spodzie. <clears throat> Na połączeniu mascarpone i sera trzykrotnie mielonego z erytrolem, bez żółtek, bez jajek żadnych. I go nie piekę. Wstawiam go do lodówki, żeby się ścisnął i tyle. Pokazywałam chyba nawet ostatnio, jak on wygląda. Sprawdza się nam, lubimy taki. Ja piec nie potrafię. Słuchajcie, jak ja nie umiem robić ciast takich pieczonych. To jest totalnie nie moja historia, totalnie nie moja bajka. Tutaj trzeba być bardzo konsekwentnym względem przepisu i trzymać się aptecznie e, proporcji, receptury, gramatury. U mnie to nie siada. Ja jestem A D H D, człowiek, człowiek, który Nie przestrzega instrukcji obsługi, nie czyta, nie zagląda, więc mogę robić rzeczy, które nie wymagają takiej precyzji i takiej konsekwencji w podążaniu za instrukcjami. No i dlatego właśnie mm, wymyśliłam sobie tą formę bezpieczenia. Ona na ogół jest mniej wymagająca skrupulatności i konsekwencji i ona mi wychodzi. Kuba mówi, że to jest, są jedne z lepszych deserów, jakie on w życiu jadł, łącznie z babcinymi. A to już jest sztuka. Mm. Najlepszy babciny deser to był podobno ten tort z makiem i kawą. No cóż, tego odtworzyć mi się nie udało. Mogę spróbować zrobić podobny smak. Może niekoniecznie, mm, tak se myślę. Dobra, nie, nie bujaj się, bo stół się buja. E, może niekoniecznie <clears throat> go upiec, bo tak jak mówię ja, w pieczeniu nie, e, już łatwiej mi się smaży na patelni, ale jakby do sera dodać mak i kawę rozpuszczalną do drugiej warstwy. Chodźcie, to zrobimy. Wytestujmy to. Nie wiem, czy mi się uda. Na pewno się upieprzę, yy, przepraszam. Na pewno się ubrudzę, ubrudzę całą kuchnię, a wczoraj wieczorem yy, sprzątałam. Yy, będzie... Brakuje mi słowa. Poligon. O, poligon w kuchni, yy, ale może coś dobrego z tego wyjdzie. A czemu nie zrobić czegoś fajnego dla męża? Sama zjem. A jak będzie dobry, to może i do pracy wezmę. Nie wiem, zobaczę. Ja mam najfajniejsze pracownice e, świata. Dziewczyny są przesympatyczne. E, cała firma jest mega fajna, ale mój dział to mój dział. Ciągnie swój do swego. Ja uważam, że ludzie z podobną energią siebie przyciągają. Mam naprawdę bardzo, ale to bardzo e, fajny zespół, którym zarządzam. Dobra, to co? Zakupy i robimy? Hmm, przydałoby się iść do sklepu, ale dzisiaj jest niedziela niehandlowa, a to oznacza, że znowuż jestem skazana na żabkę lub Jusza. Muszę pomyśleć. W międzyczasie wytestuję sobie te flamastry, bo coś czuję, że będzie bryndza. Cóż ja mogę powiedzieć, do kolorowania nie bardzo, jak widzicie. Natomiast do rysowania y, mam poczucie, że będą spoko. Y, może nie teraz, bo mam co robić, ale zaraz spróbuję na y, pewno y, narysować dynię i zobaczymy, jak się sprawdzą przy takim swobodnym rysowaniu. Ale póki co mocno nie polecam. Jeszcze jest do tego.
Dzień dobry, poniedziałek, moi drodzy. E, miałam dzisiaj pracować z domu. Nie wyszło. Kuba chory i to bardzo gorączkuje. Problemy żołądkowo-jelitowe na dwa fronty. No nie chciałabym tego złapać. Izoluję się. Czyli dzisiaj siedzimy długo w pracy. Idę szybko się podmaluję, żeby trochę normalnie jak człowiek wyglądać na twarzy. I zaczynamy nowy dzień w pięknych okolicznościach. E, martwię się o Kubę, natomiast ogarnęłam go tak, że wszystko ma. Ma wodę, ma jedzenie, ma leki, konsultację telefoniczną z lekarzem też ma, więc powinno być dobrze. Więcej nie mogę. Muszę się też zatroszczyć o siebie. Dzień dobry. Po pracy byłam u fizjoterapeuty z tą ręką. Um, teoretycznie miałam trafić do ortopedy, znowuż nie siadło. Nie polecam aplikacji Medicoveru. To nie działa tak, jak powinno. Teoretycznie wybierasz jednego specjalistę, trafiasz finalnie zupełnie gdzie indziej, na ogół do internisty. E, tym razem fizjoterapeuta, ale fizjoterapeuta powiedział, że i tak bym u niego skończyła, i tak bym u niego skończyła, więc dobrze się stało. E, zalecił ćwiczenia, pięć tygodni e, i mówi, że powoli będę wracała do siebie. A teraz okazało się, że ja mam dzisiaj fryzjera. Spektakularnej zmiany nie oczekujmy, bo nie będzie. Tak jak mówię, chciałabym wrócić jak najbardziej do natury. A co się wydarzy? Zobaczycie dosłownie za chwilę. No i moi drodzy, ogarnięty na głowie. Chyba mi się podoba. Na pewno zdrowiej wyglądają. Lecę do domu. Szybki obiad. Zobaczę, co u Kuby, jak się trzyma. Bo marudził cały dzień. Więc nie mam pojęcia, co dalej. Elo, moi drodzy. Kolejny dzień tego samego vloga. Ja wracam z pracy. Tym razem Kuba pochorowany. Uroki jesieni. Damy radę jakoś przetrwać. Do targów zostało tydzień. Stresik już opadł. Wszystko najważniejsze pozałatwiane. Jeszcze tylko a, ostatnie szlify i będzie z głowy. Jadę ogarnąć coś do jedzenia.
A później trochę ogara życiowego trzeba wprowadzić. Dzień doberek, godzina szósta trzydzieści, już w pracy. Za dwa dni, dwa dni robocze targi. Stres jest ogromny, dużo pracy i jeszcze więcej rozkmin, szczególnie nocnych, czy wszystko. Nie mogę spać, jak sami wiecie. <clears throat> Ale już, dosłownie już za chwilę będzie z głowy. E, znajdę sobie nowy spos- sposób i powód do stresowania. No dobra, moi drodzy. Mm, nie ukrywam, że jestem trochę przemęczona, ale szczęśliwa. W skrócie. To chyba najważniejsze, być szczęśliwym. Smacznej kawusi. Moja będzie. I bierzemy się już teraz za pracę.
Trochę chaosu w tym vlogu, jest bardzo poszatkowany z wielu, wielu dni, natomiast no, tak musiało być ze względu na chorobę, na targi i na wiele innych rzeczy. Teraz jedziemy na cmentarz, ale za chwilę będzie niespodzianka.
Przygotować dziesięć insertów na wzrok.
Kolejny dzień tego samego vloga, a ja mam dla Was niespodziankę. Aha, niespodzianka już się sama objawiła. Na co się tam złościłaś? Na co się złościłaś? Chodź, misiu.
Kuba obiecał, że mnie odwiezie po pracy. Stoję jak ten cymbał od dobrych dwudziestu minut, bo ją coś się przedłuża. Źle się ubrałam, zamarzłam. Jeżeli nie będzie kolejnego vloga, to znaczy, że zamarzłam. Jutro już jadę na targi, więc koniec z moimi frustracjami i problemami emocjonalnymi. Bardzo się cieszę, bo wszystkim, naprawdę wszystkim daje się ten temat już w znaki w zespole. Bardzo duże napięcie, ogromne bym powiedziała. Dlatego sezon gryp i zachorowań, wirusów, więc nie jest łatwo. Dobra, jest Kuba chyba, w końcu. To jeszcze czas i to jest to miejsce. W końcu jadę na targi do Krakowa. Moje pierwsze oficjalne, zorganizowane przeze mnie.
Hello. Drugi dzień targów się zaczyna. Pierwszy dzień oficjalny, taki dla zwiedzających, więc pierwszy dzień handlu również. Pierwszy dzień kontaktu z czytelnikami, to jest to, co cieszy najbardziej. Dla nas to jest drugi dzień. Wczoraj mieliśmy montaż stoiska. Udało się, wszystko poszło git. Na razie większych wtop nie ma. <clears throat> Jestem bardzo zadowolona z przebiegu i Chyba się zaczynam uspokajać. Również jestem zadowolona z tego koloru włosów. Jaka to była dobra decyzja. Uważam, że wyglądam korzystniej. Wiem, że są osoby, które tutaj preferują mnie raczej w blondach, ale e, ten naturalny kolor dodaje mi trochę, nie wiem, klasy, takiego poczucia, może też również e, zadbania. No nie wiem. E, niemniej, idę teraz na śniadanie. Po śniadaniu lecę na halę targową pracować. Może uchylę rąbka tajemnicy, jak to wygląda zza kulis. E, no i cóż, do zobaczenia w kolejnym wejściu.
Lecimy. Tutaj wejście, każdy ma swoje osobne wejście, wydawcy, osoby z biletami, osoby po bilety, bo to jest fajnie zorganizowane. A teraz lecimy na stanowisko. Stanowisko mamy dosyć duże. Zaprojektowane przez Premium Stand, firma, która nam robiła to stanowisko. Oczywiście graficznie my je musieliśmy zorganizować. I tak mi wyszło. Jest bardzo podobne akurat w tej części do tego, które mieliśmy w zeszłym roku. Tutaj mamy część kasową, tutaj Jadzie i idziemy na Books for Ya. Books for Ya jest zupełnie inaczej wyglądająca niż była, więc to jest generalnie już moja praca ciężka.
Hello. Pierwszy oficjalny dzień targów za mną. Impreza firmowa też. Jeszcze jutro. Impreza, którą ja organizuję. A dla influencerów, dla czytelników. A dzisiaj idę się umyć i spać. A jak sobie Dunia? Przed chwilą ktoś na nią wylał sporą ilość płynów. Nieprzyjemnie, ale się spieszę. Ach, telefon mi leci. No dobra, moi drodzy, ogólnie jest okej. Nie jest źle. Eee, nie było się stresować aż tak mocno. Kilka fakapów oczywiście się przytrafiło, ale bardzo niegroźnych i takich, z którymi da się żyć. Jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. Dzień trzeci. Nie jest łatwo, ale jest dobrze.
Dotrę na pociąg, to już będzie Ale żeby się tak doczołgać jeszcze.
I zasłużona, kończąca targi kolacja z moim mężem, który po mnie przyjechał. Kuba jadł focaccię. Ja miałam sałatkę z pieczonej papryki z serem i oliwkami. Było przepysznie, byliśmy w trzech papryczkach.
Oficjalnie targi za mną. Nie rekordowe, ale poszło dobrze. Zmęczeni w towarzystwie jakże wspaniałego, najwspanialszego, najcudowniejszego mężu Kubula. Idziemy na co? Na najlepszy serniczek baskijski na świecie. Będzie czy nie będzie? Twój wąż, o Boże, wąż, wąs mówi, że będzie. Będzie.
Chodzą sobie ludzie z latarkami.
Jesteśmy jeszcze w Krakowie chwilę, ale to ostatnie momenty. A gdzie jest najlepszy serniczek w Krakowie? W Pałacu Czeczotka.
Nie wy, tylko pod. Chyba są nowe stoliki.
Nie.
A co to?
Tak.
Wysokie?
Mm. Targi, targi po targach, jak widać, nie obyło się w ofiarach z ludzi. Cóż ja mogę powiedzieć? Jak co targi rozłożyło mnie. Dużo patogenów, dużo ludzi w róż, z różnymi dolegliwościami, yy, dużo ludzi z różną odpowiedzialnością społeczną, więc musiało się i mi oberwać rykoszetem. Będę żyć, muszę dojść trochę do siebie, ale mój święty graal z targów. <laughs> Zaraz będę kolorowała. Dzisiaj nie idę do pracy, no nie chcę zarażać, tak to i normalnie w świecie. Już się czuję trochę lepiej, bo to jest drugi dzień, jak siedzę w domu. W poniedziałek byłam w pracy. Drugie pół dnia wzięłam urlopu na żądanie. A później pracę zdalną, więc będę też pracowała normalnie. Ale moi drodzy, mamy gości. Gościuwa! Gościówko kochana! Wstydzi się, taka nieśmiała. No, więc dajcie trochę czasu i zobaczycie, kto co i jak.
Moi drodzy, są rodzice, jest Kira, jestem ja, Kuba pojechał na wieś. Wszyscy jak jeden jesteśmy chorzy. Ja już zaczynam dochodzić do siebie. Jest lepiej niż gorzej w moim przypadku. U rodziców jest różnie. Nie nagrywam, nie nagrywam ze względu na to, żeby dać tą prywatność w chorobie i nie pokazywać, jak ktoś się bardzo źle czuje, bo to może być mocno niekomfortowe. I w związku z tym ja już tego vloga kończę. Następny będzie, gdy dojdziemy do siebie. Wy będziecie mieć przerwę między poprzednim vlogiem a tym pewnie koło dwóch tygodni. To działo się, działo się ze względu na targi, na chorobę i wiele innych rzeczy, więc musicie mi wybaczyć, ale jestem <coughs> i nagrywam dalej, tylko dajcie mi wyzdrowieć. Pa!